Dziś przedstawiam szokującą przepowiednię. Angela Merkel mówi wprost, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent populacji na świecie zachoruje na koronawirusa. Nieprawdopodobna wizja, nieprawdopodobna przepowiednia niemieckiej kanclerz. No właśnie, czy rzeczywiście Angela ma rację? Ile tak naprawdę z tych sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent ludzi na całym świecie umrze? A przecież jest sześć i pół miliarda, ponad sześć i pół miliarda ludzi na świecie. To znaczy, że praktycznie kilka miliardów ludzi zachoruje na koronawirusa. Nieprawdopodobna historia. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, Angela Merkel powiedziała wprost na konferencji prasowej, niektórzy mówią, że to jest wizja, przepowiednia, inni mówią z kolei, że to jest klątwa, że praktycznie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent społeczeństwa na świecie, czy ludności na świecie zachoruje na koronawirusa. No nieprawdopodobna, miażdżąca statystyka. No pewnie po prostu my sami jesteśmy, ty co oglądasz teraz ten film i ja jesteśmy praktycznie w tym, w tej gronie, bo te trzydzieści procent naprawdę bardzo mało ludzi na świecie, chyba że jakiś jacyś bogacze wykupią sobie wyspy i tam zamieszkają. Aczkolwiek wiemy też, że te praktycznie koronawirus też dotyka bogatych ludzi, także ucieczka na jakąś wyspę nic nie pomoże, albo przeczekanie tego czasu w bunkrze czy w jakichś innych miejscach nic to nie da. No właśnie, praktycznie na Ziemi żyje sześć i pół miliarda ludzi, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, no to oznacza kilka miliardów, miliardów ludzi, em, którzy praktycznie zaraziliby się tym koronawirusem. Jest to tym bardziej przerażające, że to mówi Angela Merkel, kanclerz Niemiec, która nie rzuca słów na wiatr, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa, na pewno to mówi po konsultacjach z epidemiologami, z lekarzami, z ludźmi, którzy zajmują się kwestiami właśnie medycznymi. Oczywiście te kilka miliardów ludzi to nie jest jakby populacja, która zachoruje w przeciągu kilku miesięcy. Pewnie jest to rozłożone, rozłożone w latach, tak, że rzeczywiście ludzie zachorują na koronawirusa. Natomiast bardzo dużo ludzi już choruje, tak, też w Polsce jest bardzo dużo przypadków. No, kiedy to nagrywam, to jest praktycznie pięćdziesiąt jeden przypadków, jeśli chodzi o koronawirusa. Pierwsza kobieta w Polsce, w ogóle pierwszy człowiek w Polsce zmarł na koronawirusa. W Poznaniu kobieta, która miała pięćdziesiąt siedem lat. No wiele podstawie też jakby informacji kontrowersyjnych, mitów dotyczących właśnie kontra, koronawirusa. Ludzie masowo wykupują tutaj produkty ze sklepu spożywcze, chemiczne, mydła i tak dalej. Natomiast pytanie jest tak, czy koronawirus rzeczywiście tutaj dopadnie te kilka miliardów ludzi, no i czy to grozi zagładą ludzkości? Na pewno tutaj, jeśli chodzi o koronawirus, to on ma gorszą statystykę niż, niż grypa. Ta grypę można leczyć, Wiadomo, że co roku praktycznie uwiera więcej ludzi na grypę niż to ma miejsce na koronawirusa. Natomiast odsetek na, tak naprawdę procentowy, a więc ludzi, którzy zachorują, a później umrą, jest większy w przypadku koronawirusa niż grypy. Czyli na dzień dzisiejszy, tak na przykład Jasnowidz Jackowski mówi, że żeby Polacy tak naprawdę nie szaleli, tak żeby nie kupowali tych produktów, że to jest niepotrzebne, że na przykład ryże i makarony nie ma sensu kupować na zapas, bo one zjełczeją, a jeżeli ktoś zachoruje na koronawirusa, to będzie w tak ciężkim stanie, że nie będzie przecież miał czasu, możliwości zagotować ryż czy makaron. Natomiast jeśli chodzi właśnie o e, tutaj ta zachorowalność, to jest kwestia kluczowa, czy do tego czasu e, zostanie praktycznie wymyślona szczepionka albo jakieś inne lekarstwa, które dadzą możliwość walki z koronawirusem, bo to jest jakby najgorsza sprawa, że nie mamy możliwości leczenia. Oczywiście na dzień dzisiejszy, czy choroby nowotworowe, czy grypa ma większe żniwo, jeśli chodzi o koronawirusa, z tym, że koronawirus jest bardziej niebezpieczny nie tylko dla jakby ludzi z tego podwyższonego ryzyka, czyli ludzi w podeszłym wieku, którym towarzyszą inne także choroby, tak, układu krążenia, sercowe, problemy z oddychaniem czy astma, ale jest niebezpieczna z tego względu, że nie wiedzą tak naprawdę lekarze, jak ją leczyć. Leczą tylko objawowo, a więc łagodzą tutaj te objawy, czy gorączkę, a więc zbijanie tej gorączki, czy e, tutaj te problemy z, z płucami, z oddychaniem. Natomiast nie ma takiego lekarstwa, tak, nie ma całej procedury medycznej dotyczącej tego, jak dokładnie leczyć koronawirusa i to jest jakby najgorsza sprawa. Oczywiście tutaj, jeśli chodzi o grypę, to ona z, ma większe żniwo, czy na przykład choroby nowotworowe. Natomiast przerażające jest to, że koronawirus jest jak swego rodzaju właśnie rosyjska ruletka. Jeżeli padnie na człowieka, no to albo ten nabój, który jest w tym pistolecie, albo trafi tego człowieka i umrze, albo po prostu strzeli praktycznie i strzeli pustakiem, nic się nie stanie. Tak samo może tutaj być w przypadku koronawirusa. Albo ktoś przejdzie po prostu łagodnie tego koronawirusa, nic nie będzie, albo po prostu zachoruje i umrze, tak? I to jest jakby najbardziej przerażające. Natomiast ta wizja od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent, niektórzy mają też pretensje w stosunku do Angeli Merkel, że straszy niepotrzebnie, że na razie mamy po prostu bardzo duże zachorowania, ale nie aż milionowe, tak? Tam e, praktycznie ponad sto tysięcy, sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi już zachorowało na koronawirusa, z tym, że no, część z nich wyszła, tam chyba ponad pięćdziesiąt tysięcy praktycznie ludzi wyleczyło się, jeśli chodzi o tego koronawirusa, chociaż to też jest temat kontrowersyjny, co to znaczy koronawirus i tak naprawdę wyleczenie z tej, tego wirusa, tak? Bo niektórzy tutaj pacjenci mówią, że ta gorączka, te objawy nawracają się. Pytanie jest takie, czy na przykład koronawirus nie będzie wirusem, który będzie utajniony i on w organizmie człowieka pojawi się po jakimś czasie, na przykład po kilku miesięcy, czy też po roku czasu, tak? To jest jakby przerażające. Są takie choroby tropikalne, gdzie ludzie jadą za granicę na wakacje, przyjeżdżają, wszystko jest super, ekstra, opalenie, pokazują zdjęcia, jak to było fajnie i tak dalej. Potem się okazuje, że za trzy miesiące chorują, bo złapali właśnie jakieś bakterie, jakąś chorobę tropikalną, która uaktywnia się tylko w pewnych momentach w ciągu roku. I tak samo może być w przypadku koronawirusa. Nie musi, ale może być, tak?
No właśnie, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent populacji. Co ciekawe i co z jednej strony jest szokujące i przerażające, najbezpieczniejsi są ludzie tak naprawdę w tych obozach dla uchodźców, których jest bardzo dużo przecież w Niemczech, ponieważ tam te warunki są przestrzegane i istnieje małe ryzyko, że, no chyba że rzeczywiście ktoś by się tam dostał, kto ma koronawirusa, ale istnieje małe ryzyko, że ten koronawirus tam się rozprzestrzeni. Z tego względu, że oni są tak naprawdę odseparowani. Tak, oni są praktycznie odseparowani od pozostałej części. Oczywiście mogą się komunikować, mogą się normalnie poruszać, natomiast co do zasady oni jakby po prostu tak spełniają te zasady te sanitarno-epidemiologiczne, które są dzisiaj tak obowiązujące i to jest jakby najlepsze lekarstwo, czyli tutaj jakby izolacja od reszty społeczeństwa, tak, no jest to ciężkie tak naprawdę do zrobienia dla zwykłego Kowalskiego czy też Schmidta w Niemczech, no bo musi funkcjonować, musi pójść do przychodni, musi pójść do lekarza, natomiast rzeczywiście no szokująca tutaj wizja. Ja muszę powiedzieć, że te słowa akurat jeśli chodzi o Angelę Merkel były niefortunne, ponieważ nie wiemy tak naprawdę, jak to będzie wyglądało. Możemy szacować, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, nie wiem, co Angela Merkel chciała w ten sposób uzyskać, czy strach w społeczeństwie, czy nie wiem, nie wiem, zaproponuje jakąś nową ustawę w Bundestagu i będzie chciała praktycznie ją przeforsować i powiedzenie takich słów na przykład spowoduje, że politycy się ugną albo społeczeństwo nad tym, żeby finansować jakieś projekty medyczne i tak dalej, bo nie wiem, jaki to jest cel. Z drugiej strony, co chciała pokazać, że no sześćdziesiąt siedem procent, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent społeczeństwa będzie chorować, a my politycy nie, my jesteśmy bezpieczni, tak? No bo tak to można było czytać, może, mo-, można było tak praktycznie, tak to brzmiało. Nie jest powiedziane, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent ludzi będzie chorować. Zależy to od lekarstwa, tak, i tego, jak zapanuje się nad tą epidemią, tak? To też jest sprawa, że praktycznie ten koronawirus, y, ludzie są w stanie, mm, praktycznie ujarzmić, tak? E, to, co ma miejsce praktycznie chociażby w Azji, a więc no te, e, e, rygorystyczne przepisy, przestrzeganie tych, e, właśnie ten reżim sanitarno-epidemiologiczny, przestrzeganie tych właśnie zasad. Mało tego, no właśnie ograniczenie tych skupisk, tak, przez jakiś czas. Może to nie jest kwestia tego, że jesteśmy w stanie zapobiec wystąpieniu koronawirusa, ale przede wszystkim zmniejszyć ilość tego koronawirusa w społeczeństwie. Gorzej, jeżeli na przykład po koronawirusie pojawi się kolejny wirus za kilka miesięcy, to byłaby go najgorsza, przerażająca właśnie historia. Natomiast rzeczywiście no, Angela Merkel w ten sposób powiedziała. Według mnie ona tylko sieje tylko strach i panikę wśród społeczeństwa, bo w samych Niemczech też tak dużo nie jest chorych. Oczywiście jest więcej przypadków niż w Polsce, natomiast no to jest tak naprawdę strach, tak, no bo jeżeli mamy Polskę trzydzieści osiem i pół miliona ludzi, no to sześćdziesiąt procent ludzi jak zachoruje, no to można się domyślić, że ponad dwadzieścia milionów ludzi, tak, zachoruje, przyjmując praktycznie tutaj tą metodologię, jeśli chodzi właśnie o koronawirusa, tak, jeśli chodzi o te słowa, które powiedziała Angela Merkel.
Napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy to była przepowiednia, wizja, a może klątwa ze strony Angeli Merkel. No, m-, według mnie po prostu tutaj oczywiście Europa powinna się bić w pierś, także powinna jak najszybciej zapanować nad tą, e, koronawirusem, a nie mówić i straszyć, że sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent społeczeństwa, e, bo to nie jest powiedziane, tak? Może bardzo dużo być osób, które będzie zarażonych, będzie chorych, ale nie jest powiedziane, że rzeczywiście aż tyle ludzi, e, tutaj będzie, e, ofiarami, tak, koronawirusa, koronawirusa, e, który przecież rozwija się najbardziej we Włoszech, tak? W Niemczech też są przypadki w po-, pozostałych krajach, natomiast no, y, to też przyniesie czas, czy powstanie szczepionka, czy powstaną lekarstwa, e, tak, czy powstaną chociażby tutaj metody leczenia, e, albo chociaż po prostu zmniejszenia tutaj tych objawów, które występują w przypadku koronawirusa. To będzie kluczowe jakby dla poszczególnych społeczeństw, tak, dla poszczególnych, mm, społeczeństw, dla poszczególnych krajów. I to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.